Szanowni Państwo, dzisiaj wielki dzień, rozbłysły światła na Stadionie Miejskim w Nowym Sączu. Pokazujemy, jakie oświetlenie będą mieli zawodnicy w trakcie zawodów. 180 kV to naprawdę potęga mocy, którą Nowy Sącz musi pokazać na swoim stadionie. Bardzo się cieszę, panie prezydencie, że wszystko przebiega zgodnie z planem, w timingu i za to też bardzo serdecznie dziękuję całemu zespołowi, któremu pan przewodniczy.
Dziękuję, panie prezydencie. Rzeczywiście w dniu dzisiejszym dostaliśmy potwierdzenie pisemne od generalnego wykonawcy, że przedmiot budowy, czyli stadion, zostanie wykonany w terminie przewidzianym w umowie 19 sierpnia i termin otwarcia stadionu, koniec sierpnia, jest terminem niezagrożonym.
Bardzo się z tego cieszę i oczywiście będziemy się wszyscy cieszyć. Zrobimy z tego wielkie święto Nowego Sącza. Za nami nowosądecki jarmark wielkanocny. W ostatni weekend na nowosądeckim rynku gościliśmy ponad 20 wystawców, którzy zaprezentowali piękne rękodzieła oraz ozdoby świąteczne. Dzięki nim każdy mógł znaleźć coś wyjątkowego na nadchodzące święta. Dla posiadaczy karty Nowosądeczanina przygotowaliśmy tradycyjnie darmowy poczęstunek. W niedzielę palmową odbył się również emocjonujący konkurs palm, który przyciągnął wielu uczestników. Nie zapomnieliśmy także o najmłodszych. Dzieci mogły skorzystać z licznych atrakcji, które umiliły im czas spędzony na jarmarku. Zespół Szkół Akademickich imienia Króla Bolesława Chrobrego odznaczony tarczą herbową zasłużony dla miasta Nowego Sącza. Podczas 16. uroczystej sesji Rady Miasta wyróżnienie odebrał dyrektor placówki Bogusław Kołcz. Oznaczyłem także pana dyrektora denarem Świętej Małgorzaty, czyli najwyższym odznaczeniem prezydenta miasta Nowego Sącza. Gratulacje dla całej społeczności Zespołu Szkół Akademickich.
Pogratulowałem zawodniczkom klubu sportowego Global Cheer Nowy Sącz zajęcia pierwszego miejsca podczas ósmych Mistrzostw Polski. W zawodach, które odbyły się w Grodzisku Mazowieckim, wzięło udział ponad 80 zawodniczek z Nowego Sącza. Dziękuję za godne reprezentowanie Nowego Sącza w Polsce i na całym świecie. Szanowni Państwo, to już 321 spotkanie z prezydentem miasta Nowego Sącza. Bardzo się cieszę, że słonko świeci na naszym nowosądeckim niebie i dlatego nietypowo, bo na zewnątrz, ale bardzo już tradycyjnie razem z księdzem doktorem Jerzym Jurkiewiczem składamy życzenia wszystkiego najlepszego mieszkańcom Nowego Sącza, całej Sądeczyzny. Szanowni Państwo, oderwania się od smartfonów, spojrzenia na drugiego człowieka, dobrych rozmów przy wielkanocnym stole. Tego Państwu życzę i oczywiście spokoju i radości.
Święta Wielkanocne, święta Zmartwychwstania Pańskiego przepełnione są ogromną nadzieją. Przeżywamy rok jubileuszowy pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. Życzę Wam, drodzy, aby ta nadzieja, która wypływa z pustego grobu Chrystusa, przepełniała Waszą codzienność. Te dni świąteczne, które przeżywamy, niech miłość, dobroć, życzliwość zapanują w Waszych domach, w Waszych rodzinach i niech zmartwychwstały Chrystus we wszystkim Wam błogosławi.
Wszystkiego dobrego.